Czemu? Czemu się w to mieszasz? Czemu stąd nie odejdziesz?
Położę temu kres. Stworzono nas do lepszych rzeczy.
Au.
Nie, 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 mój syn. Mój najdroższy syn.
Frejo, to jego wybór.
Sprowadzę na ciebie cierpienie, jakiego nawet nie umiesz sobie wyobrazić. Przeciągnę twoje zwłoki po ziemi wszystkich dziewięciu światów, a twoją duszę rzucę na pożarcie bestią w hel, przysięgam ci to!
Ocalił ci życie!
Wszystko mi odebrał, wszystko! Wszystko. Jesteś zwierzęciem. Niesiesz tylko gniew i okrucieństwo, nigdy się nie zmienisz.
Niczego o mnie nie wiesz.
Wiem aż za dużo. A on?
Chłopcze, posłuchaj mnie. Pochodzę z krainy zwanej Spartą. Zawarłem z pewnym bogiem pakt za cenę duszy. Zabiłem wielu niegodziwców i wielu niewinnych. Zabiłem swego ojca.
To jego zobaczyłeś w Hel. Tak wygląda bycie Bogiem? Tak się to zawsze kończy? Synowie zabijają matki i ojców?
Nie. Każdy Bóg sam wybiera swą ścieżkę. Nieważne, co czynili inni. Moja przeszłość to nie twoje brzemię. Będziemy lepsi.
Chyba teraz my jesteśmy ci źli.
W jej oczach tak, ale ktoś musiał to zakończyć. Musimy ruszać dalej, póki wciąż mam siłę.
Nie rozumiem.
Wow.
Wiem, że należało ją ocalić, ale wydawała się podła.
To nie tak. Zabiliście jej syna, chłopcze. Syna! Śmierć dziecka nie jest czymś, z czym można się tak łatwo pogodzić.
Początek zmierzchu.
Wolałaby zginąć, żeby on mógł żyć. Tylko
O, i możemy podróżować teraz wszędzie. Podróż.
rodzic może to zrozumieć.
Więc dałbyś mi się zabić?
Jeśli to by ci ocaliło. Tak.
Słuchaj, to nie był łatwy wybór. Dla nikogo, bracie. Ale chyba się zgodzicie, że postąpiliście właściwie. Świat jest znacznie lepszy, gdy Freya żyje. Po prostu dajcie jej trochę czasu. Zrozumie to.
Chodźmy do świątyni Tyra. Ostatni raz.
Ano, Jotunheim czeka.
Chyba zbierzemy się.
Widać, Odyn mu wmówił, że idąc za wami do Jotunheimu zdobędzie lek. Wierutne kłamstwo.
Dlaczego jemioła zdjęła urok?
Magia Wanów jest potężna, lecz rządzące nią reguły są mgliste. Dla wiedźm na pewno są jasne. O, to naprawdę tragiczna historia. Baldur był największym darem, jaki Odyn dał Frei.
A.
Jedyną dobrą pamiątką ich małżeństwa. Chciała mu tylko oszczędzić cierpienia i uchronić się przed stratą. Ale z takich pobudek nawet dobrzy rodzice podejmują bardzo niemądre decyzje.
Ten alchemik musi mi pomóc przy czymś, co robię dla.
To dlatego ona nie chciała, żeby on nosił te strzały.
Zaczynamy! Nie wierzysz, że zobaczymy gigantów.
No cóż, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem. <clears throat> Ustaw Jotunheim jako cel podróży i znikamy.
Mam nadzieję, że powinno.
Chyba.
Vanheim. Odyn odciął dostęp do tego świata. Jotunheim. Gdzie mieliśmy? Nie pamiętam. Do Jotunheimu? Tak, do Jotunheimu. Dobra. <laughs> Coś zapomniałem. No, wydaje mi się, że to już będzie koniec fabuły. Teraz już jedyne, co nam pozostanie, chyba. Bo <laughs> to różnie bywa. Jedyne, co nam zostanie, to rozsypanie prochów.
Chłopcze, głowa. Przygotuj się.
A, tak. Mam go.
Miejmy nadzieję, że nam od tego nie wybuchniesz.
A, o tym nie pomyślałem. Może powinniśmy to jeszcze przedyskutować.
Chyba nie.
Nie, nic ci nie będzie. Gotów?
Nie tak jakbyś miał jakiś wybór. Uuu.
Jak to boli!
Teraz, chłopcze!
I my. Walnął tam laserem z oczach.
Już blisko.
No to na co czekamy?
Jak mu się oczy świecą.
Ile jeszcze?
Zobaczymy.
Ciekawe. Czy to już daleko?
Zamieńmy słowo, zanim ruszymy dalej.
No, co tam?
Słuchaj, gnijąca głowa to ostatnia rzecz potrzebna wam tam na górze. Lepiej zaczekam na was tutaj. To sprawa między tobą i chłopcem.
Racja. Ale jeśli ktoś cię znajdzie,
Na piękne, mięciutkie cycuszki, Sif. E, udało się wam.
Wybacz. Musieliśmy tu przyjść.
O nie! Nie, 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 nie. Albo co tam, trudno.
pilnujcie głowy do naszego powrotu.
Dam radę. Nie, jednak nie.
Dobra.
Gotów? Chodź.
Znajdź najwyższy szczyt Jotunheimu.
Mam co do ciebie wielkie plany.
Nie ociągajcie się, proszę.
Nie schlebiaj.
No. Dawaj. Idźmy. Śmiesznie biegnie. Bardzo nienaturalnie. Ała. Biało. Widzę biało. A, bo mieliśmy <laughs> iść. No dobra.
Spójrz! Jesteśmy na palcach giganta. Przed nami najwyższy szczyt. O tam! Udało się.
To prawda.
Oczywiście, że się udało.
Co robisz?
Nie mam już nic do ukrycia.
Tak w sumie to po co te bandaże były? A, łańcuchy.
Możemy iść?
Blizny po łańcuchach.
Już tak blisko.
Chłopcze, ponieś ją.
No to idziemy.
Chłopcze,
Zakończyć naszą przygodę.
Nie, nic. Myślałem, że będę już słyszał głosy. Halo, jest tu ktoś?
co to za miejsce?
Musieli tędy przechodzić, gdy opuścili Midgard, ci, którzy przeżyli.
Po co wyrzeźbili te twarze?
Może to wszyscy giganci, którzy uciekli z Midgardu. Nie było ich zbyt wielu. Odyn i Thor zawsze muszą wszystko zepsuć.
No dobra, a gdzie mamy iść?
Kim jest ten strażnik?
No wolę się nie dowiadywać.
Nie czuję ich tu. A powinienem. Nikogo tu nie ma. Co się z nimi stało? Czemu mama nas tu przysłała?
Każda odpowiedź rodzi kolejne pytania.
Chwilę! Ojcze! Coś się dzieje!
Co się dzieje? Uuu.
Co to?
To twój topór.
Chyba tak.
To mama. Spójrz.
Chyba tak.
Kłóci się z gigantami. Ona znała gigantów?
Najwyraźniej.
To my. Przy pierwszym spotkaniu z wężem świata. Ale jak?
Wonoszem.
Nasza walka z Baldurem. Ale to się dopiero stało. Czekaj. Oni wiedzieli o wszystkim, co się wydarzy. Patrz, smok na górze, a tutaj kamieniarz? Te wszystkie malowidła. To jest nasza historia.
Proroctwo.
Nie. To twoja historia.
Ale co to oznacza?
Że nie tylko ja w tej rodzinie miałem sekrety.
Aj.
Nie wiedziałeś. Była gigantem.
U.
I jestem gigantem.
Może.
Czemu to ukrywała?
Wysłała nas tu, wiedząc, że to znajdziemy.
Czemu nie powiedziała nam prawdy?
Musiała mieć ważny powód.
Nie wiem.
Baldur nigdy nie chciał odnaleźć mnie. On od początku szukał jej, nie wiedząc, że zamieniła się w proch.
Jeśli miała jakiś plan, to jej ufam. Bezgranicznie. Poza tym, póki co miała rację. Chodź! Jesteśmy już tak blisko.
Tak, bardzo blisko.
Niby tak. O fuck. A to co? To chyba nic dobrego.
Nie wiem, co to było,
To mamy. Była tu.
ale wydaje mi się, że,
Przewidziała każdy krok, który zrobiliśmy. Jakby zawsze z nami była.
że nie chcę tego doświadczyć.
Strzegła nas. Wiodła do domu.
No ale dobra.
Skończmy to.
To ja też będę bardzo zadowolony, jak wreszcie skończę tą grę. W sensie, nie żeby była jakaś niefajna, bo była, ale będę się wreszcie czuł dobrze. Ojoj. Ojoj. To chyba giganci.
Ojcze?
Nie. Zrobimy to razem. Synu.
Hmm. Synu.
Żegnaj, Fej.
Kocham cię, mamo. Giganci.
I co się stanie teraz?
Naprawdę odeszli. Nic tu po nas.
Hmm, trochę słabiutko.
Chodź.
Czyli skoro mama była gigantem, jestem po części gigantem i bogiem.
I śmiertelnikiem.
No tak. Nie rozumiem tylko jednej rzeczy.
To imię na ścianie. Giganci nazywali mnie Loki?
O, o.
Loki.
Loki.
Takie imię chciała ci nadać matka po narodzinach. Tak musiałeś się nazywać dla jej ludu.
Ale czemu?
My wiemy, kto to jest Loki.
To pytanie na kiedy indziej.
Avengersy.
Wracajmy do domu.
Znaczy w sumie z Avengersów. Z... Kojarzymy Lokiego. Chyba nigdy nie przynosił niczego dobrego. Ale teraz się dowiadujemy bardzo ciekawych rzeczy. Prochy matki, ostatnie życzenie. Hurra! Jak się tutaj wchodzi? Ej, czemu nie mogę tutaj wy... Aha, dobra.
Wszystko nabiera sensu.
Hops.
To dlatego chciała się tu znaleźć. Być wśród swoich. Ale czy wiedziała, że to będzie tak wyglądać? Chciała, żebyśmy to zobaczyli? Chciałabyśmy to rozgłosili, czy zachowali w sekrecie?
Nie. Nie wiem.
Co mamy zrobić?
Chcę, żebyś sam zdecydował.
O! Ojcze, czemu dałeś mi na imię Atreus? Wiem, że nie po żadnym bogu.
Ha! Nie. Po żołnierzu, Spartaninie.
Wielkim wojowniku?
Każdy Spartanin jest wielkim wojownikiem.
Hmm.
Szkolimy się od narodzin. Nasze życie to dyscyplina, służba, walka i śmierć. Jest ponury. I my też tacy byliśmy.
No.
Hmm.
Ale Atreus ze Sparty różnił się od pozostałych. Uśmiechał się nawet w czarnej godzinie. Był szczęśliwy. Dawał nam nadzieję na to, że choć byliśmy narzędziami wojny, nie straciliśmy człowieczeństwa, dobroci. Kiedy nadszedł jego czas, by w końcu polec w bitwie, jego poświęcenie uratowało niezliczone istnienia i odmieniło losy walki. Zaniosłem go do domu na tarczy i pochowałem zgodnie ze spartańskim obrządkiem. Jego wspomnienie pomagało mi w trudnych chwilach.
Wow! Opowiedziałeś porządną historię, a Mimir przegapił.
No, troszkę słabo. No i widzimy, że to już jest koniec gry. Napisy lecą. Fajnie jest to w sumie zaimplementowane.
Jeśli chcesz, możemy iść do domu. Ale założę się, że jeszcze wiele walkirii czeka na uwolnienie. Inni też potrzebują pomocy. Może mama wysłała nas również po to, byśmy komuś pomogli. Pomyśl, co zrobiłby Atreus ze Sparty?
A co zrobiłby Loki?
Hmm, to dziwne imię. Dobrze, że nazwałeś mnie inaczej.
Fajnie. Bardzo fajnie jest to tutaj zrobione, że jest, że są napisy tutaj w prawym rogu, bo na przykład
Chłopcy, jak dobrze was widzieć. Chyba mam dość krasnoludów jak na jeden dzień.
siema.
Co się stało, Mimirze?
Wykonali nieprzyzwoicie dużo pomiarów, po czym zaczęli psioczyć na pogodę.
Gdzie mamy cię zabrać?
Co byście powiedzieli na gdziekolwiek, byle nie tutaj?
No spoko. Odkrywaj świat z Atreusem. Kontynuuj odkrywanie świata, oddawaj przysługi krasnoludom, uwalnij smoki. Udaj się do Mus... Muspelheimu i Nif... Tak się składa, że nawet urwało mi się nagranie, ponieważ minęła już godzina. I rzeczywiście jest to już dobry, <laughs> dobry czas, żeby skończyć odcinek, jak mija godzina nagrywania jednego materiału. Na sto procent będzie on podzielony. Um, ale teraz będziemy... O, mamy właśnie wszystkie chyba walkirie pokazane, gdzie są. Tutaj jest kara jakaś, e, różne rzeczy. E, no i będziemy... O, tutaj jest Jotunheim. Pięknie. No i będziemy tutaj sobie grać powoli. O, tutaj nawet jest w Hel jakaś typiara. No, więc będziemy sobie tutaj powoli robić to wszystko. Ale najważniejsze, że już fabuła jest skończona. No więc yy, dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. To była świetna seria. Mi się bardzo podobała gra. Ehm, no i na pewno będę kontynuował granie, żeby tutaj wszystko zrobić, żeby wbić wszystko i wbić platynę w tej grze, ponieważ tak zamierzałem, tak zamierzam i tak zrobię. No ale na razie dziękuję wam wszystkim. Um, mm, Okej, można nową grę plus, ale ja chyba nie chcę tego. No więc dziękuję wam wszystkim. Siema, do widzenia i cześć.